Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Status Report. I co dzisiaj dla wszystkich, którzy się zastanawiają, może pierwszy raz trafili na ten kanał, podsumujemy sobie miesiąc sierpień na kanale Mike Satoshi. Oczywiście wszystkie statystyki będą od ostatniego filmu z serii Status Report. Popatrzymy, jak wyglądają statystyki kanału, zajrzymy oczywiście do twórców Kryptonarodu, popatrzymy sobie, co udało się zrealizować, a także jakie są plany, czyli zaczynamy! Przejdźmy sobie oczywiście do statystyk i tutaj są liczby. Wyrzuciłem oczywiście statystyki na DLive'ie, bo w tej chwili live'ów już nie transmituję na DLive'ie, także nie ma sensu. Jeśli chodzi o YouTube'a, to udało się osiągnąć kolejny krok milowy, 14 tysięcy subskrypcji zostało przekroczone. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, dziękuję za to, że subskrybujecie, że oglądacie kanał, bardzo się to dla mnie liczy. Wygląda na to, że Wam się podoba, ponieważ przybyło 756 nowych osób od czasu nagrania ostatniego filmu. Jeśli chodzi o mojego Twittera, to też przekroczona bariera 3000, chociaż już było chyba w poprzednim odcinku 3000, bo jest 3342 osoby, czyli 309 nowych osób. Jeśli chodzi o grupę Kryptonaród na Facebooku, dla wszystkich, którzy używają portalu Facebook, to jest to 2197 osób i tutaj udało się przekroczyć 2225 nowych osób doszło. Jeśli chodzi o grupę na Discordzie, to kolejny krok milowy 2000 osób, dokładnie 2037 osób, czyli 63 nowe osoby. Jeśli chodzi o Patronite'a, to tutaj bez zmian 40 osób, spadliśmy. Największy patron odszedł, nie mam niestety z nim kontaktu, napisałem do niego wiadomość na Discordzie. Chciałem podziękować, ale tak się nie odezwał. Wypadliśmy z pierwszego progu, z pierwszego celu. Teraz tak, jeśli chodzi o to, co się udało, to tutaj miesiąc sierpień był dla mnie bardzo aktywnym miesiącem. Parę rzeczy udało się zrealizować. Oczywiście nie wszystkie plany, z niektórych planów zrezygnowałem, no ale jest się czym pochwalić, to się trochę pochwalę. Na początku nowa seria Listy do M, już dwa odcinki się ukazały. Jest to seria, w którym czytam wasze maile, czytam wasze komentarze, poruszam różne ciekawe tematy, o których do mnie piszecie. Z tego, co widziałem, to całkiem fajny odbiór tej serii, bardzo wam się to spodobało. Kolejna także nowa seria to Kryptolotto. Na razie był tylko jeden odcinek, czyli inwestujemy w losowe shitcoiny. Polega to na tym, że losuję kryptowalutę z miejsc 1000 i niżej i później oczywiście inwestuję jakąś niewielką kwotę, jeżeli jest taka możliwość. No i oczywiście zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Kolejną rzeczą, którą udało się zrealizować, był to film, który zakończył się bardzo dobrym odbiorem, czyli nigdy nie zarobicie na kryptowalutach, a dokładnie 7 powodów, dla których nigdy nie zarobicie na krypto. Taki film oczywiście z przekorą, już z tego co wiem, to ponad 5000 wyświetleń, bardzo Wam się podobał, mogę nawet w tej chwili dokładnie sprawdzić, jeśli o to chodzi, ile ten wyświetleń w tej chwili film ma.
Zobaczmy, jeśli chodzi o ten film, już jest 5300 wyświetleń, także wygląda na to, że odbiór całkiem fajny. Oczywiście przypomnieć, czy osobom początkującym, czy starym wyjadaczom, że nie zawsze warto się pakować, że trzeba pamiętać, żeby nie wpadać w rutynę. Pojawił się także, słuchajcie, gruby news, Robert Burneika na live'ie był na kryptowalutowej z niedzieli z Mike'iem, była to wtedy hardkorowa, krypto-hardkorowa niedziela z Mike'iem, był Robert Burneika, okazuje się, że jest w kryptowalutach. Fajnie, żeśmy pogadali, było troszeczkę problemów technicznych, ale taki znany gość na live'ie, będą kolejni, to mogę obiecać. Także nagrałem film wspólnie z Kubą, w Mike's Lab Lightie był wywiad z Kubą, rozmawialiśmy na temat kryptowaluty Vite, całego ekosystemu Vite, giełdy Vitex i tak dalej. Także jeżeli kogoś to interesuje, to polecam, jest ten film oczywiście na kanale. Kolejną rzeczą, która się pojawiła niezwiązana z kryptowalutami, było to Nurkuj z Mike'iem, trzeci odcinek. Byłem na Śląsku, byłem w Jaworznie, fajne nurkowanie, fajny film, polecam obejrzeć. Kolejne teraz rzeczy, które się pojawiły, to High Heels of Bitcoin, czyli Iweta Laskowska. Odcinek po polsku, jeżeli ktoś nie oglądał, polecam zobaczyć, bo też fajna rozmowa, nie ma bariery językowej, więc nie ma problemu. A także High Heels of Bitcoin Special 2. Drugi odcinek w języku angielskim, cztery panie i ja, rozmowa na temat wolności, czyli niezwiązane z kryptowalutami bezpośrednio, ale też pośrednio. A także pojawiło się High Heels of Bitcoin, wywiad z Christiną Lucrecją Corner. Pani jest Włoszką, ale rozmawialiśmy po angielsku, pani jest z Cointelegrapha, także też kolejny wywiad, bardzo fajna rozmowa, bardzo fajnie się rozmawiało. Teraz jeśli chodzi o nadchodzące plany, to też mam tutaj troszeczkę planów, jeśli chodzi o filmy. Na pewno będę chciał zrobić film o Celsjuszu, to jest zaległość, której nie udało się w zeszłym miesiącu, jak to się mówi, zrobić. Zobaczymy, co z tego będzie. Będzie także w Mike's Labie NEM. Jeszcze nie wiem, czy w wersji light, czy w wersji pełnej, zobaczymy. Będą na pewno odcinki z krypto w plenerze. Miałem nagrywać w tym tygodniu, który i w zeszłym trochę pogoda nie pozwoliła, później troszeczkę się przeziębiłem. Już jestem oczywiście w pełni na chodzie, 100%. Także będzie test karty Crypto.com. Ja powoli zbieram do tego materiały. Karty używam, chociaż wiem, że są jakieś tam problemy, przynajmniej wy zgłaszacie, ja osobiście nie spotkałem. Będzie także film o giełdzie Bybit, z którą rozpocząłem współpracę. Jak używać giełdy Bybit, cały tutorial, to na pewno Wam się przyda. A także, słuchajcie, tworzymy stronę kryptonaród.pl, oczywiście bez polskich znaków. Będzie to strona, taki agregator wszystkich twórców Kryptonarodu z krótkim opisem, z linkiem do strony, także z linkiem do YouTube'a, zależnie kto tam gdzie tworzy i tak dalej, gdzie będzie kierowane. To już wy sobie zdecydujecie. A co ciekawe, patroni będą mogli dostać maile właśnie z końcówką kryptonaród.pl. Być może jakieś tam kolejną domenę, jeśli chodzi o te maile. No i oczywiście ostatnią rzeczą, którą planuję w tym miesiącu, oczywiście w międzyczasie wyniknie pełno różnych rzeczy, to jest normalna sprawa.
Będzie film w Mike's Workshopie, będzie test portfela Trezor T. Niedawno Trezor T był do wygrania, teraz ja już posiadam swój, także myślę, że w okolicach najbliższego weekendu będę nagrywał ten odcinek, w którym będę testował Trezora, także wszystkie osoby, które chcą zobaczyć, jak to działa, na pewno polecam, chociaż zasadniczo nie będzie to odbiegać specjalnie od tego Trezora One. Kolejną stałą sekcją oczywiście jest co tam u kryptoludzi. Spójrzmy sobie, co się dzieje, można powiedzieć, w kryptonarodzie. Spójrzmy sobie, co się dzieje na YouTubie twórców kryptonarodowych. Zajrzyjmy tam sobie w tej chwili teraz. Gdzieś mi się ta strona zapodziała. Dobra, tutaj jestem. Tutaj jestem teraz tak. Na początku zaczniemy oczywiście od Krypto Kamikadze. Słuchajcie, Xgrosz zbliża się do 13 tysięcy subskrypcji. Tutaj można powiedzieć, że mnie bardzo mocno goni. Jeśli chodzi o jego kanał, to oczywiście mamy bardzo dużo przemyśleń, no i odnośnie tradingu, i odnośnie XRP, teraz ostatnio odnośnie Sparka. Także dużo różnych kazań, nie kazań i tak dalej. Xgrosz tutaj jest bardzo kreatywny. Kolejnym twórcą oczywiście 10,5 tysiąca subskrypcji jest Bitcoin Phoenix. Jeśli chodzi o Phoenixa, to oczywiście też 10 tysięcy subskrypcji. Czekamy na live'y. Miały być live'y na 10 tysięcy subskrypcji. Zobaczcie, nawet tutaj jest na grafice. Phoenix rozpoczął współpracę z BitHubem, wrócił po przerwie. Phoenix jest w Polsce oczywiście. No i tutaj oczywiście standardowe odcinki, czyli Dzień dobry krypto, newsy, macie też WF, czyli już nie pamiętam, wróżenie z fusów, a także kryptoporadnik i dodatkowo Phoenix tłumaczy. Macie wszystkie te serie u Feniksa. Przechodzimy sobie do kolejnego twórcy Kryptonarodu i tutaj oczywiście Andrzej z Dziennej Dawki Dyskomfortu. Andrzej stosunkowo niedawno przekroczył 9000 subskrypcji. Jeśli chodzi o Andrzeja, to oczywiście tutaj macie dużo z rynku DeFi i nie tylko. Jeśli chodzi o właśnie na przykład Celsjusza, jeśli chodzi o Algoranda, Cardano, także polecam oczywiście oglądać kanał Dziennej Dawki Dyskomfortu. No i jednocześnie też jeśli chodzi o hobby, to ultramaratony, człowiek wariat, jak to się <laughs> mówi. I dla mnie to jest jakiś kompletny kosmos. Ja kiedyś dwa razy przebiegłem półmaraton i wystarczy. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Kamil z Encyklopedii Kryptowalut, który tutaj bardzo fajnie nam sobie radzi. On bardzo mocno, jeśli chodzi o DeFi, aczkolwiek wszedł na trona. Jak to się mówi, usiadał, siadał na trona, aż się do tego trona przekonał. <laughs> Nagraliśmy też wspólnie oczywiście, uwaga, Krypto 9 odcinek, czy DeFi to piramida finansowa i ICO 2.0, już ma ponad 2000 wyświetleń. Także kanał bardzo, bardzo popularne filmy, Jeśli chodzi o Kamila, wrócił po przerwie. Kamil sporo nie nagrywał, miał operację, jeśli chodzi o gardło, tam były problemy. Wszystko zakończyło się oczywiście sukcesem, pacjent przeżył, także można go wspólnie razem powitać. Przechodzimy sobie do Kowalskiego. Oczywiście jeśli chodzi o Kowalskiego, prawie 3,5 tysiąca subskrypcji. No i oczywiście kryptowaluta na środę. Tu są takie perełki, prawie jak w Kryptolotto. No i oczywiście trzeba powiedzieć o tym, że Kowalski przeniósł swój token Kowalskiego na Vite. W tej chwili dzięki temu są darmowe. Wiecie, co się dzieje na Ethereum. No na Ethereum jest płacz i zgrzytanie zębów, kolosalne fee, a tutaj na Vite za darmo możecie to przesyłać. Przechodzimy sobie do naszego niezależnego badacza GitHuba, czyli CryptoDeva. CryptoDev przekroczył też 3000 subskrypcji stosunkowo niedawno. Jeśli chodzi o jego filmy, to oczywiście macie bardzo dużo o Trading Bocie. Dev stworzył Trading Bota. Macie także jego podsumowania. Cóż jeszcze można powiedzieć? Było oczywiście o NFT, było o grafie i tak dalej, i tak dalej. Jest też Gem Tracker, to jest nowy produkt CryptoDeva. Ma Dev swój kanał na Telegramie, także zachęcam, polecam, jeżeli ktoś lubi bardzo technicznie, to oczywiście tutaj. Przechodzimy sobie do Baksika, oczywiście Baksik, prawie 1,5 tysiąca subskrypcji. Jeśli chodzi o filmy, to oczywiście Kopać Każdy Murze, już 102 części tego filmu. I cały czas, jeżeli ktokolwiek interesuje się kopaniem kryptowalut, to oczywiście tutaj Baksik jest polecany przez nas, aczkolwiek w niedługim czasie dołączy do nas ACBios Mining. To jest też człowiek bardzo techniczny z kopania, też biosy potrafi robić i tak dalej. Także też będzie w kryptonarodzie ACBios, to już taki mały sneak peek. Przechodzimy sobie do najnowszego członka kryptonarodu, rekin biznesu. Powiem w ten sposób, niektórzy z Was piszą jakieś do mnie rzeczy, że jest kontrowersyjne są tutaj wypowiedzi rekina. Słuchajcie, kryptonaród to nie jest betonowy naród, gdzie każdy ma myśleć tak samo i każdy ma mówić to samo. Pamiętajcie, że ja też byłem krytykowany na początku za kraniki, za jakieś dziwne filmy i tak dalej, o free bitcoinach, o różnych tam coinpotach i tak dalej, też mnie krytykowano. Zobaczcie, w którym miejscu jestem. Także jeżeli komuś się nie podoba, słuchajcie, kryptonaród jest to pełne spektrum twórców. Jeszcze tylko nam się by przydał jakiś analityk techniczny. I można wybrać, co chcecie, tak? Jeżeli ktoś chce dołączyć do Kryptonarodu, niedługo będzie strona, także teraz Aciego przyjmiemy i na razie wstrzymujemy się z przyjmowami, dopóki będzie strona, to generalnie rzecz biorąc nie można promować skamu, piramid finansowych, szkoleń z marzeń, płatnych grup sygnałowych i innych tego typu cudownych metod na zarabianie pieniędzy. Cała reszta nie ma problemu. Ja tutaj nie mam jakichś wymagań, nie ma wymagania minimalnego, jeśli chodzi o subskrypcję. To nie jest tak, że musicie mieć 5 tysięcy czy 10 tysięcy czy coś takiego. Nie, to nie na tym polega. Ja nie miałem wsparcia jako początkujący kanał, ale chcę zapewnić wsparcie innym początkującym kanałom, bo to wszystko oczywiście ewoluuje, tylko krowa nie zmienia poglądów. Także tutaj przechodzimy sobie także oczywiście do Bitcoin.pl.org, to jest strona z newsami, polecam każdemu, Tomas tutaj prowadzi dużo ciekawych artykułów. Oczywiście zawsze możecie dołączyć, jeżeli macie ochotę popisać artykuły, skontaktujcie się z Tomasem, myślę, że bez problemu będziecie mogli jakieś fajne artykuły pisać. Ja pracuję, ciągle mi się to gdzieś przesuwa, przesuwam, przesuwam nosem po talerzu, mięso przesuwam i generalnie próbuję napisać do końca felieton. Jak się ukaże, to na pewno dam Wam znać. Także oczywiście zajrzyjcie sobie na Crypto Queen. Jest tu oczywiście dostępna książka Krystyny, a blog jest oczywiście, trzeba się zapisać, kosztuje tyle co kawa miesięcznie. Fajne artykuły Krystyna też publikuje na Twitterze, polecam. No i na końcu oczywiście Dodo. Jeśli chodzi o dominikdeja.com.eth, to oczywiście można ETH wysłać. Ma też CryptoScam, ciekawe posty na Twitterze, polecam zajrzeć, warto, tak jak do wszystkich członków Kryptonarodu. No i cóż ja tu mogę jeszcze Wam powiedzieć? Kryptonaród warto odwiedzać. Ja może kiedyś pokuszę się, a może ktoś z Was chciałby mi dopomóc i na przykład zliczać subskrypcje, jeśli chodzi o Kryptonarodu i podsyłać mi raz w miesiącu, na przykład z końcem miesiąca, nie wiem, tam z pierwszym albo z pierwszym dniem miesiąca podsyłać całkowitą liczbę subskrypcji Kryptonarodu. Taka fajna statystyka, zobaczymy, jak będziemy rośli chwilę. Oczywiście to nie jest tak, my nie jesteśmy w stanie tego zestawić tak, żebyśmy widzieli, ile rzeczywiście realnych kont YouTube'a nas ogląda, bo te subskrypcje się nakładają, niektóre są różne i tak dalej. Ja na przykład mogę powiedzieć, że w ciągu ostatnich 30 dni oglądało mnie ponad 20 tysięcy różnych użytkowników YouTube'a, także to jest taki, można powiedzieć, realny zasięg. Ciekawe, jak to wygląda u innych twórców. Słuchajcie, i właściwie to chyba tyle. Przejdźmy sobie do może krótkiego podsumowania. Jeśli chodzi o podsumowanie, przypomnę tylko o tym, że trwa wielki konkurs, w którym do wygrania naprawdę są tłuste nagrody. Film Wam wkleję tutaj, jest także post na Facebooku, w którym możecie zdobywać dodatkowe bonusy. A jeśli chodzi o, jak to się nazywa, bo już mi wyleciało z głowy, jeśli chodzi o Twittera, to post będzie na Twitterze. A jeśli chodzi już o Twitter, jeżeli ktoś jeszcze mnie nie ogląda, to polecam. Tutaj jest moje konto na Twitterze, polecam zajrzeć, zobaczyć, co tam się dzieje. Polecam oczywiście wszystkie kanały Kryptonarodu. Teraz jeszcze popracuję nad tam wyglądem mojej strony na YouTubie, troszeczkę muszę tam pozmieniać i zasadniczo to jest tyle. Także jeżeli podobał Wam się Status Report, to łapa w górę, udostępniajcie, zwiększajcie zasięgi. Jak to mówi Michu, niech się niesie. Słuchajcie, większy zasięg, większa współpraca, większy kanał, większe nagrody. Ja już Wam mówiłem to wielokrotnie. Gdybym miał kanał, tak jak ma największy polski youtuber kanał, to takie 10, 20, 80 Ti to często by wpadały jako konkurs. Na razie tablet, no ale wiecie, od tabletu razy 2 i 2080 Ti już się ma.
Chociaż tam te karty czasami do 6000 złotych dochodzą. No ale spokojnie, nie od razu Kraków zbudowano, choć Mike Satoshi prawie przestał wierzyć w Cardano. <laughs> Także głupia rymowanka na koniec, komu się nie podobają rymowanki, to proszę nie oglądać i tyle. Dzięki za to, że oglądaliście, trzymajcie się i do następnego razu.